Opowiem Wam bardzo ciekawą historię jeszcze tego miejsca. O kur... Czaisz to? To była bardzo ciekawa historia. Tak, srał. Czaisz to? Ja miałeś farta. Mam nadzieję, że to się nie nagrywało. Nie wiem, jak to zacząć, ten odcinek. Zapewne nie możecie się doczekać, jak skończył się remont, jak to mieszkanie teraz wygląda. Słuchajcie, stare miasto to już każdy, może przepraszam, nie odsłuchajcie. Motława, piękne kamieniczki, każdy z nas zwa. Każdy z nas... Brakowało mi tego. Zastanawiacie się czego? Tego, żeby się znowu z wami zobaczyć. Jeszcze nieźle, jeszcze raz, nie na większości. Zrobiliśmy naszego trzeciego deala. Jeszcze raz, zrobiłem. Mam nadzieję, że te nagrania nie zrujnują mnie budżetowo. <laughs> Słychać Piotra, czy nie?
Troszkę tak, ale to nic.
Piotr? Jak masz gotówkę, to masz wszystko, nie? A jak nie masz gotówki, to ciłasz po 20 koła na flipie. Powiem Ci, że mam tyle mieszkań, że na wielu z nich w ogóle nie byłem. Na to, co idziemy teraz, to te, co są podzielone, tamte dwa, to w ogóle nawet nigdy, nigdy. Ale tyle jeździmy, że skończyło nam się paliwo, więc musimy zatankować. Kurde, mam trochę brudny samochód. Tak jest, no. Mam brudne szyby, mocno widać to? Stare miasto. O kurde, ale błysnęło. Ty nie widziałeś z tyłu. Ja p***. Stare miasto to każdy zna. To jest to pierwsze mieszkanie, które będziemy oglądać właśnie na ulicy Chmielnej. Jest na czwartym piętrze, jest dwustronne i mamy od razu widok na rzeczkę i właśnie nie wiem, czy to jest rzeczka. Idziemy? Przed Wami już ostatnie nasze pakietowe mieszkanie. Niestety się spaliła żarówka. Brakowało mi tego. Zastanawiacie się czego? Tego, żeby się znowu z Wami zobaczyć. Od ostatniego sezonu minął już spory kawałek czasu, a dla tych, kto nie pamiętają albo nie oglądali, był to sezon, w którym pokazywałem, jak zarobić milion na flipach. I w 2019 roku ruszyliśmy z takim fajnym programem, jeżeli go nie oglądaliście, to zapraszam Was na YouTube, w którym pokazywałem Wam, jak na nieruchomościach można zarobić w jeden rok milion złotych. I na koniec 2019 roku pomyślałem sobie, że milion to zarobi dużo osób, prawda? Każdy z Was może powiedzieć, co to jest milion. A co byście powiedzieli na to, jakby Wam powiedział, że można też zarobić 3 miliony? I tak też się stało, bo trzema flipami w 2020 roku, gdy podniosłem sobie swoją poprzeczkę, na koniec roku stwierdziłem, że chcę zarobić jeszcze więcej. Udało się w 2020 roku na trzech flipach zwiększyć mój majątek aż o 3 miliony złotych.
I uważam, że to będzie bardzo fajny sezon, do którego właśnie tu i teraz chciałbym Was gorąco zaprosić, bo zarabianie na nieruchomościach to nie jest tylko oglądanie innych osób i patrzenie, że każdy zrobił to samo. To będzie coś innego, bo zarobienie 3 milionów złotych na 3 flipach, to chciałbym tutaj konia z rzędem, żebyście mi pokazali osobę, która tak zrobiła jak ja. Więc mam nadzieję, że to będzie bardzo ciekawe. Chciałbym Was gorąco z tego miejsca tutaj zaprosić na nowy sezon, który pokaże Wam, jak w 2020 roku zarobiłem na 3 flipach 3 miliony złotych. Nie może Was tam zabraknąć. Gorąco Was zapraszam. Dariusz Górski.